Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Aż 1186 uczniów zostało zakwalifikowanych do projektu Zawodowcy w Łódzkiem stypendia dla najzdolniejszych na BIS. Gala połączona z podpisaniem umów stypendialnych i wręczeniem listów gratulacyjnych odbyła się w Teatrze Wielkim w Łodzi. Program Zawodowcy w Łódzkiem skierowany jest do uczniów szkół zawodowych.
Na stypendium pracowałam cały rok. Dostałam je za bardzo dobre wyniki w nauce i za udziały w konkursach. Ubiorem zainteresowałam się już jako mała dziewczynka. Od zawsze interesowały mnie gwiazdy w jakichś nieziemskich sukienkach i zawsze marzyłam, żeby robić coś takiego i udało się i dzięki stypendium mogę realizować swoje marzenia. Mam już pierwsze sukcesy i myślę, że będę mogła dalej w to brnąć.
Ja zamierzam pojechać na kursy do Walii, na World Harp Congress, który odbędzie się w Cardiff, i również wybrać się na kursy do Monachium do pani profesor Helgi Stoll.
Około 200 osób odwiedziło w ramach Białej Soboty Centrum Onkologiczne w łódzkim Szpitalu imienia Kopernika, by profilaktycznie sprawdzić stan swojego zdrowia. Były m.in. badania mammograficzne, konsultacje urologiczne i onkologiczne. Na specjalnych stoiskach informacyjnych można było poszerzyć wiedzę dotyczącą profilaktyki nowotworów. 13-letni Marcin Maciejczak, pochodzący z Bartochowa koło Warty w powiecie sieradzkim, został zwycięzcą trzeciej edycji programu TVP The Voice Kids. Od samego początku zaliczany był do ścisłego grona faworytów. Główną nagrodą w programie jest stypendium w wysokości 50 tysięcy złotych i możliwość wydania własnej płyty. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber wziął udział w pierwszej z cyklu konferencji dotyczących możliwości rozwoju jednostek samorządu terytorialnego. Spotkanie odbyło się w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Podczas konferencji wiceministrowie z poszczególnych resortów funduszy i polityki regionalnej, rozwoju klimatu oraz infrastruktury prezentowali programy rządowe adresowane do samorządów.
Namawiam do aktywności, do tego, żeby aktywnie współpracować, żeby walczyć o swoje. To jest taka zdrowa konkurencja pomiędzy samorządowcami.
Mamy dzisiaj konferencję, mamy dzisiaj szerokie spektrum ministrów, którzy opowiadają i mówią o programach, które są adresowane właśnie do samorządowców i mamy samorządowców, którzy mogą z tego skorzystać. Także ja myślę, że to jest znakomita okazja do dialogu.